Cześć! Słuchasz Twój biznes od podstaw. To miejsce, gdzie znajdziesz inspirację, wiedzę oraz praktyczne doświadczenia o tym, jak budować firmę, która... Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Twój biznes od podstaw. Ja nazywam się Justyna Broniecka i tworzę miejsce, w którym pomagamy firmom się standaryzować, automatyzować, zmieniać mindset. Wszystko po to, aby ich firmy stawały się firmami, z których są właściciele naprawdę dumni. Dzisiaj temat związany z małymi firmami, czyli taki tekst, który słyszę niezwykle często, bo wiesz, Justyna, u mnie to się tak nie da. Dzisiaj chcę Ci powiedzieć, dlaczego tak wiele firm zostaje małych już na zawsze, czyli dlaczego one nigdy nie stają się większe, dlaczego się nie skalują, dlaczego nie wprowadzamy tam automatów. No i jakby w, zaczynając od samego początku, myślę, że warto zacząć od bardzo optymistycznych statystyk, to znaczy według różnych badań mniej więcej jedna na dziesięć założonych firm przeżywa dłużej niż dziesięć lat, czyli dziewięć firm na dziesięć w ciągu pierwszych dziesięciu lat życia upada albo się zamyka, albo zmienia kompletnie branżę, czyli czasami to jest ten sam N I P, ale umówmy się, że jest to nowa firma. No i jakby w związku z tym chcę Ci pokazać na swoim doświadczeniu kilka historii, które mam nadzieję zainspirują Cię do tego, żeby pomyśleć nad swoim biznesem i zobaczyć, co ja tam robię nie tak. Dzisiaj będę się dzieliła z Wami historiami, które na pewno poszły w moim biznesie nie tak, ale doprowadziły mnie do miejsca, w którym dzisiaj jestem, doprowadziły mnie do tego, że czuję się w pełni um, uprawniona do tego, aby tworzyć markę Twój biznes od podstaw i aby mówić Wam, jakie są potencjalne możliwe sposoby na to, aby dzisiaj Wasze firmy działały po prostu skuteczniej. Mniej więcej w roku dwa tysiące osiemnastym jakby książka Vademecum spółki z o o, która dzisiaj jest flagowym produktem marki ZUS to nie M U S, kosztowała siedemnaście złotych. A wiecie, siedemnaście złotych kosztuje e-book, nie było wtedy w wersji papierowej. No i jakby do dzisiaj zastanawiam się, jak ja na to wpadłam, dlatego że wyobraźcie sobie, ile ja muszę tych książek sprzedać, żeby otrzymać z tych pieniędzy jakąś godziwą zapłatę, wypłatę, no bo oczywiście sama książka to nie tylko książka, ale tam też są jeszcze koszty związane z obsługą I T, reklam i tak dalej, więc te książki musiała, musielibyśmy sprzedawać w tysiącach sztuk miesięcznie, żebyśmy byli w stanie my zarobić mniej więcej na koszty, żeby mi tam została jakaś taka średnia krajowa. Więc jakby w tamtym okresie z jednej strony ja się nie czułam uprawniona, upoważniona do tego, żeby ta cena była wyższa i to oczywiście jest mój mindset, nie? W tamtym okresie. Mi się wydawało, że po tym upadku ZUS to nie M U S, po upadku biura rachunkowego nikt mi nie zaufa, głupio dawać wysokie ceny, wiecie, moja, moja wartość taka wewnętrzna mocno spadła. Na szczęście w tamtym okresie wpadłam na Adama Grzesika. Adam Grzesik zajmuje się tworzeniem budżetów firmowych. No i była taka akcja, że można było tam coś kupić od niego i skorzystać z jakiejś darmowej konsultacji. No ja wtedy rzeczywiście z tej darmowej konsultacji skorzystałam. Pamiętam tą rozmowę jak dzisiaj. Adam do mnie mówi: ty Justyna, ale wiesz, ty masz świetne produkty, świetnie wyglądającą stronę internetową. Te produkty dają gigantyczną wartość przedsiębiorcom, bo często pokazujesz im, jak oszczędzić kilkaset złotych albo czasami kilkanaście tysięcy miesięcznie i ty je sprzedajesz za siedemnaście złotych. Weź ty się puknij w głowę. Mniej więcej tak ta rozmowa wyglądała. No ja wtedy, wiecie, na super odwadze podniosłam tę cenę chyba do pięćdziesięciu siedmiu złotych, czterdziestu siedmiu, jakoś tak. Natomiast to już spowodowało, że z każdej książki zamiast tam około dziesięć złotych zostawało mi czterdzieści. Więc to był bardzo duży przeskok mentalny i okazało się, że klienci nadal w tej samej ilości te książki kupują, więc cena nie była absolutnie zaporowa. No i jakby w pierwszym problemem, o którym dzisiaj chcę Ci powiedzieć a propos tego, dlaczego firmy małe zostają zawsze małe, dlatego że właściciele tych firm bardzo tanio wyceniają swoje usługi i produkty, szczególnie w tym pierwszym okresie. My często nie, my, nie, nie myślimy o tym, że kiedyś w nasze miejsce trzeba będzie zatrudnić pracownika, ten pracownik będzie chciał otrzymywać wynagrodzenie i wtedy dla nas nic nie będzie zostawało, dla nas jako właścicieli firm. Więc to jest jakby pierwszy temat i w pewnym momencie dochodzimy do takiego wniosku, że potrzebny by nam był jakiś pracownik. Okazuje się, że jak zatrudnimy pracownika, to my jako przedsiębiorca, właściciel firmy przestajemy zarabiać pieniądze, nasi klienci otrzymają bardzo dużą podwyżkę cen, no i nam się wydaje, że jesteśmy w potrzasku. Nie mogę podnieść cen, bo klienci zrezygnują, nie mogę zatrudnić pracownika, bo wtedy mi nic nie zostanie. Bo i tutaj pojawia się taki moment, kiedy trzeba podjąć jakieś ryzyko. Niestety większość firm po prostu y, zaczyna pracować więcej. Czyli jakby więcej, przedsiębiorcy zaczynają zamiast osiem godzin pracować dziesięć, zamiast dziesięć dwanaście, zamiast dwanaście czternaście. Czyli im się wydaje, że oni zarabiają więcej, ale jednocześnie pracują dużo większą ilość godzin, nadal nie dając sobie przestrzeni na to, żeby zatrudnić pracownika. I jakby bazując na tej historii mojej o Vademecum spółki z o o, dzisiaj tą samą książkę sprzedajemy za sto pięćdziesiąt złotych, więc jakby jest to kompletnie inna cena. Oczywiście książka ewoluowała, trochę stron przyrosło, nabrała lepszej jakości, więc to jakby się wszystko po drodze wydarzyło, ale nie byłabym w tym miejscu, gdybym nie wyciągnęła wniosków, gdybym nie zastanowiła się, ok, to jaka ma być nowa cena Vademecum, żebym ja była zadowolona, żebym była w stanie opłacić koszty stałe, zmienne, reklamy i tak dalej. Oczywiście nadal z tych stu pięćdziesięciu złotych zostaje mi jakieś trzydzieści czterdzieści złotych za książkę. To nie jest jakaś gigantyczna ilość. Natomiast biorąc pod uwagę, że sprzedajemy w księgarniach zewnętrznych, w swoim sklepie, zasięgi sklepu, biorąc pod uwagę, że nie jest to jedyny produkt, to to jest całkiem dochodowy biznes w dzisiejszym świecie. Natomiast gdybym wtedy nie spotkała Adama i gdyby on mi tak mentalnie nie nawrzucał do głowy, bo on to zrobił bardzo kulturalnie, ale trochę mnie wyśmiał, wiecie, na zasadzie, no, laska oszalała, nie? Za siedemnaście złotych sprzedaje taką wartość.
Potem, po tym, wiecie, sukcesie podniesienia ceny u Adama, z, po rozmowie z Adamem Grzesikiem, postanowiliśmy wtedy z osobą, która zajmowała się u mnie marketingiem, zrobić pierwszy kurs online. Umówmy się, że on był fatalnej jakości, nie merytorycznej, tylko takiej e, związanej z nagraniem. I też sprzedawaliśmy go bardzo tanio, nie pamiętam, sto pięćdziesiąt złotych chyba. E, natomiast sprzedaliśmy go całkiem sporo, ja byłam mega zadowolona. Natomiast, e, wiecie, tak e, było go dużo sprzedanego w pierwszym okresie. Później sobie wisiał na stronie i nikt tego kursu nie kupował. No i mi się wydawało, że no wiecie, wszyscy mówią kupuj kursy, rób kursy, coś nie wyszło. I mogłabym oczywiście usiąść na laurach i pomyśleć sobie, ej, no dobra, nie wyszło, to już nie będę więcej wydawać kursów. Natomiast absolutnie tak nie zrobiłam. Postanowiłam, że trzeba wyciągnąć z tego wnioski, czyli przeanalizowaliśmy sobie procesy, przeanalizowaliśmy, dlaczego klienci nie kupują, o co w nich chodzi, o co chodzi w kursie. No i wydaliśmy kolejny kurs online'owy. Tym razem był on skierowany do trochę innej grupy przedsiębiorców, takich bardziej początkujących. I okazało się, że ten drugi kurs jest trochę większym wypałem, że tak powiem, ale nadal bez szału. No i w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym pojawił się kolejny kurs, oczywiście któryś już tam. No i tutaj już zarabiamy na tym kursie dziesiątki tysięcy złotych. Okazuje się, że dzięki temu, że wyciągnęliśmy wnioski, nie, to nie był taki etap samobiczowania się, tylko po prostu przyjrzenia się, co w tym procesie sprzedaży, tworzenia poszło ok, co poszło nie ok. Dzięki temu byliśmy w stanie wyciągnąć wnioski, byliśmy w stanie poszukać wiedzy, umiejętności, mentorów, czasem podręczników, czasem książek, czasem innych kursów. Douczyliśmy się, dowiedzieliśmy się, zaczęliśmy testować inne rozwiązania. Okazało się, że te rozwiązania są coraz lepsze, coraz doskonalsze. Dzięki temu dzisiaj mogę powiedzieć, że całkiem nieźle zarabiam na kursach online, więc znowu małe firmy bardzo często zostają małe, dlatego że nie mają odwagi testowania. Właściciele firm bardzo szybko się poddają. Myślą sobie, ok, jak mi coś raz nie wyszło, to nie wyjdzie mi drugi, trzeci, piąty raz. A to kompletnie nie o to chodzi. Prawdopodobnie tak, masz rację, nie wyjdzie ci. Ale pytanie, ile razy musi ci nie wyjść, żeby można było dotrzeć do tego momentu, kiedy ci wyjdzie. Prawdopodobnie, wiecie, w biznesie mamy do czynienia z większą ilością porażek niż sukcesów. Natomiast pytanie, czy porażkę mamy traktować jako, wiecie, usiadam na laurach i mówię, dobra, nic więcej się nie da zrobić, czy porażkę traktuję jako lekcję, z której wyciągam wnioski, analizuję, uczę się z tego i robię kolejne podejścia. Dzięki temu, jeżeli robimy kolejne podejścia, znowu to nasz biznes ma szansę nabrać jakichś konkretnych kształtów.
Pamiętam też, oczywiście to jest znowu na poziomie mentalu, a propos tego, dlaczego firmy zostają małe. Mi się wydawało, że płacenie za usługę obsługi reklam w social mediach, ustawiania, jakiejś optymalizacji, to wiecie, jakieś kwoty typu pięć, osiem, dziesięć tysięcy złotych są kompletnie nie w moim zasięgu, że to jest dla dużych firm. No i niestety no byłam w błędzie przez kilka lat, bo płaciłam rzeczywiście niewielkiej agencji reklamowej niewielką kwotę, ale zyski były też niewielkie. Dopiero w roku dwa tysiące dwudziestym drugim zaczęłam takie duże poszukiwania agencji reklamowych, specjalistów, którzy się tym zajmują. Okazało się, że te usługi są zdecydowanie droższe, ale też dzięki temu rezultaty są zdecydowanie inne. No i jakby wzrost stusiedmioprocentowy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku był podyktowany mniej więcej między innymi tym, że poza automatyzacjami, standaryzacjami, które wprowadziliśmy bardzo dużo, przerobiliśmy chyba z trzy agencje reklamowe. Ostatecznie zaczęliśmy współpracować z freelancerem, dzięki któremu no te wzrosty cały czas się utrzymują, natomiast on poza ustawianiem reklam oczywiście też nas wspomaga w tym, żeby oferty, które tworzymy, były właściwie stworzone, tak żeby ta konwersja tych klientów była. Więc okazuje się, że czasami za bardzo dobrą usługę trzeba zapłacić po prostu więcej. My ciągle jesteśmy nauczeni tego systemu marketowego, czyli wiecie, wieczna promocja. Polacy uwielbiają promocję. Natomiast prawda jest taka, że tanio, szybko i dobrze nie działa. Więc jeżeli kupujesz tanią usługę, która działa terminowo, to ona nie będzie dobra. Jeżeli kupujesz tanią usługę, ale ona jest w miarę dobra, to raczej będziesz na nią długo czekać. Więc zawsze któryś z tych parametrów nie działa, a tutaj w social mediach potrzebujemy usługi przede wszystkim na czas. W związku z tym, jeżeli chcemy dobrej i terminowej usługi, to ona nie będzie należała do najtańszych na rynku. Więc czasami warto też zastanowić się, czy ktoś jest gotowy rozliczać się na przykład za efekt, szczególnie w tym pierwszym etapie, kiedy my nie mamy dużych kapitałów na inwestycje. Ja pamiętam, że u mnie ten przeskok mentalny, okej, zaryzykuję, zapłacę kilka tysięcy za usługę marketingową, zobaczymy, co z tego wyniknie. Daliśmy sobie czas trzech miesięcy, okazało się, że to ma sens. A więc był to pewien poziom ryzyka i dyskomfortu w mojej głowie, a co jak nie wyjdzie? Pomyślałam sobie, okej, jak nie wyjdzie, to stracę piętnaście koła, natomiast przynajmniej będę wiedziała, że nie wyjdzie, nie? A nie, że nie spróbowałam i właściwie nie wiem, o co chodzi z tymi reklamami, że one działają sobie od tak. Więc jak myślimy sobie o tym, dlaczego firmy są małe, to najwięcej problemów z tym, że my tam zostajemy, jest w naszych głowach. My bardzo często nie jesteśmy gotowi wydać więcej, nie jesteśmy w stanie zaryzykować więcej. Bardzo często kupujemy trochę gruszki na wierzbie bez analizy oferty. Bardzo często źle wyceniamy nasze usługi albo w ogóle wyceniamy je poniżej przychodu po to, żeby tylko pozyskać klienta albo tylko zaistnieć na rynku. I okazuje się, że no to wszystko nie jest właściwe, także to po prostu nie działa. Więc kiedy myślimy o, o, o firmie małej, która chce stawać, która chce stawać się większa, większa i większa, to przede wszystkim musimy być gotowi na wyciąganie wniosków. Tak jak wcześniej wspominałam, prawdopodobnie czeka cię więcej porażek, porażek niż sukcesów, ale grunt to uczyć się z tych porażek i przekuwać je na własne sukcesy. Pamiętajmy również, że każda decyzja należy do właściciela firmy, nie do klienta, nie do partnera, nie do pracownika. To my podejmujemy decyzję, nawet jeśli nie robimy tego osobiście, to komuś zezwalamy na swobodne podejmowanie decyzji. W związku z tym to też jest jakby pośrednio nasza decyzja. Trzecia rzecz, o której trzeba pamiętać, to trzeba szanować ludzi. Dzisiaj niestety bardzo często nadal w głowach pracowników funkcjonuje takie przeświadczenie, że małe firmy to są prywaciarze, a prywaciarze kojarzą się z kombinatorstwem, oszukiwaniem i wyzyskiwaniem. No ten stereotyp nie wziął się znikąd. Natomiast no, dzisiaj pracując z ludźmi, trzeba ich po prostu szanować. Jak ja patrzę na swój, swój zespół, bo to wszystkich zatrudniam w oparciu na B dwa B, więc ci ludzie naprawdę mają dla kogo pracować, mają naprawdę dokąd pójść, więc muszę ich szanować, żeby właśnie ze mną chcieli pracować. Natomiast wspólnie podejmujemy decyzje, często analizuję z nimi różne problemy i e, angażuję ich do tego, jakie są plany rozwojowe. Pamiętam o nich na święta, pamiętam o nich w jakichś takich sukcesach firmowych, ale również pamiętam o nich w momencie, kiedy potrzebują rozwoju. Bardzo często kupuję szkolenia, czy, czy szkolenia online'owe, czy stacjonarne, dzięki którym ci ludzie mogą się rozwijać, dzięki temu oni się rozwijają i moja marka się rozwija. Więc podsumowując, jeżeli podjąłeś świadomą decyzję, że chcesz być małą firmą, to okej, nie ingeruję, to jest w porządku. Ale jeżeli marzysz o tym, żeby się rozwijać, marzysz o tym, żeby mieć więcej wolnego czasu, marzysz o tym, żeby twoja firma wreszcie zaczęła się skalować, to aby się skalować, musimy przede wszystkim szanować ludzi, z którymi pracujemy, musimy mieć jasne wartości, ale też dbać o te wartości w swojej organizacji i przede wszystkim je prezentować. Musimy też pamiętać o równowadze pomiędzy godziwą ceną a godziwą usługą. Czy to nie może być tak, że dajemy prawie za darmo te swoje usługi czy, czy produkty. Musimy być gotowi na wyciąganie wniosków z porażek i pamiętaj, że decyzja jest zawsze w Twoich rękach, a nie w rękach innych ludzi. Tylko tak możesz stawać się większą i większą i coraz większą organizacją. Dzięki za dzisiaj i do usłyszenia w kolejnym odcinku.